Hej, z tej strony indie_playerka i zapraszam Was na trzecią misję w Minami Lane. Zaczynamy. Co tym razem? O, gdzie są koty? Ludzie mówią, że za nimi tęsknią. Z tego co wiem, one spacerują tylko po tych uroczych ulicach. Ale ta wygląda okropnie. Potrzebuje przemiany. Dobrze, zacznijmy od zrecyklingowania nieużytecznych budynków, a później upiększmy ulicę. Może koty przyjdą. Okej. Tylko 6 budynków. Mamy florystę wybudować i przyciągać 4 koty na dzień. I mamy 20 kotów wygłaskać. O, i tutaj nam pozwoli usuwać budynki ten budynek. Dobrze, tak to wiemy. A co to za budynek? Market. Tyle marketów jest? A jak mam to usunąć? Mhm. A następnym... No. Chcę te recyklingować. Ale może od końca. Dobra. Po co tyle marketów? Dobrze się czujecie? Dodamy beauty. Dodamy wysokości. Nie, nie musimy repainting robić. A, nie mogę dodać budynku. To trochę niemiłe. Picie dodamy. I onigiri. My tu w ogóle ludzi mamy? Mamy. A gdzie wy niby mieszkacie? Tu. Dobra, przecież sama im zbudowałam, nieważne. Czekaj. Kiedy będziesz upiększał ulicę, pamiętaj. Im więcej ludzi masz, tym więcej piękności potrzebujesz. Pamiętaj, żeby zwiększać piękność, jak ludzie się będą wprowadzać. No dobrze.
Kupili, nie narzekają. To mruczało. Mam nadzieję, że słyszeliście, jak mruczało. Ceny są spoko. Dobra, kończymy. Kończymy to. 4 koty na dzień. A gdzie ten kot był? Ja ani jednego nie widziałam. To przecież nie jest kot. Aha. Tym już coś nie pasuje. Nie, nie to. To co taki może lubić? Zamiast corn doga to co, taiyaki? Niech będzie taiyaki. Florist miałam zrobić, ale florist jeszcze nie zrobię. Onsen, proszę bardzo. Taki niech będzie. Brązowo. Żółto. Myślę, że w sam raz. Kot, kot. Mruczy. Dobra, no chyba jesteście zadowoleni w miarę. Kot. Czyli mam już dosyć ładnie, skoro kot sobie tu śpi, chodzi. O nie, zniknął. Wiecie co? 20 kotów muszę wygłaskać. Jeszcze nam zejdzie. Selection to już całkiem zeszło mi. Może te. Zamiast soda to cafe latte. Spróbujmy kombinować. Dodajemy budynek. 15 ludzi potrzebujemy.
Czy ja mogę tu zrobić tak, żeby byli ludzie? Nie mogę. Czyli muszę jeszcze jeden dom wybudować i jego upiększyć. Ten też niech będzie taki. Dobra, dostosowujemy się. Na piękność nie mam pieniędzy. Kot. Oni się cieszą, bo koty. Dwie rzeczy, dwie rzeczy. Tu jest, że tanio. Naśmieciłeś do kosza, ale... Kot. Kot, kot. Ty, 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 ty. Jedną starszą osobę mam w mieście i ona mi statystyki zaniża. Był tanuki? Dobra, już trochę lepiej jest, więc ja już tego na razie nie zmieniam. I teraz beauty nie zmienię. Tu bym mogła. Ale nie ma co. Tylko ten sklep nam zarabiać musi. Jej, znalazłam. Jak to tak się schowało, to się nie dziwię, że nie znalazłam. Przyspieszmy. Kot, kot. Jeszcze jeden. O, jaki śliczny jesteś. Pokaż się. Bum, bum, bum. Dwa przyszły. Przyjdzie jeszcze jeden? Czy nie bardzo? No dobra, spróbujmy. Dwie rzeczy, które lubił. Może oni nie lubią onigiri.
Tylko wodę. Sprawdźmy to. Beauty dodajemy. Florysta to kosztuje trochę. 300, ale trzeba mieć 70% szczęśliwości. I co? Spoko? Nie wiemy. Jedną rzecz, czyli lubił onigiri, a nie sodę. Dobra, to już wiem. O, jeszcze tu jest rudy. Zlał mi się. Tup, tup, tup. Tup, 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 tup. 70%, czyli będzie można zrobić florystę tylko następnym razem. Selection. Pani się cieszy, ale... Pani starsza. Dobra. Czyli soda nie, a onigiri. I teraz nie wiadomo, czy to, czy kawka. Wywalmy kawkę. No i dajmy tą może faktycznie sodę. Biały. Dobra, bo jeszcze muszę patrzeć. Dwie rzeczy. Ale w sumie no dalej nie wiem, czy wolą sodę, czy te... Czy ten makaron. Kot. Gdzie ty tu idziesz, kocie? Hop, hop, hop. Troszkę dyskryminują psy. Czy będą też psy? Jestem kot osoba. No ale jednak no pieski też lubię. Można ich tak. Dobra, musi być tak w tym sklepie, bo ja już nie wiem, co im dać.
Florist. No zielono. Może to być różowe. O. Tulipanek. Wszystkie dajmy, zobaczymy i dajmy za piątkę. To jeszcze zrobimy. Zaczynamy dzień. Kot. Jeszcze jeden kot. Gdzie tak śmigasz, chłopcze? Więcej stokrotek. Tulipanów. Mniej stokrotek. To będziemy się słuchać młodszych, bo jest ich więcej. Więcej tulipanów. Dobra, tulipany. O, kot trzeci. Koniec imprezki. Ja znalazłam go, no nie wiem, gdzie on się chowa. Tulipanki. Cena dobra, ale widzę skład bukietu kiepski. Upgrade'a nie zrobię. Teraz tak, more daisies nie chcecie. Tulipany. Mniej daisies. Więcej róż. I dobra. Na razie tyle, żeby się nie pogubić. 6 budynków mam mieć, więc więcej nawet nie próbuję. Jeszcze więcej tulipanów, pewnie. Teraz wam zacznę piosenkę o żółtych tulipanach śpiewać. A nie chciałabym tego. Albo może ja bym chciała, ale wy niekoniecznie. Nie zrobię ci nosorki. Jeszcze więcej tych róż? Kot pogłaskany. Jeszcze trzeci kot. No, znalazłam chłopaka.
Jeszcze trochę kotów do głaskania. O, tu już prawie jest idealnie. Podniesiemy piękność. I tak, więcej tulipanów i więcej róż. Kot. A tu nie było jeszcze jednego? Nie wiem, co ja widziałam.
Hi. Hello?
No tak, ty chcesz stokrotki, oni nie chcą, bo jest perfekcyjnie. Ile już tych kotów nagłaskałam? Tup, tup, tup. U. No to jest raj. Taka ulica to raj. Ale kotki nie powinny żyć na wolności, pamiętajcie. Kotki żyją w domach, gdzie nie zżerają ptaszków i innych jaszczurek, gdzie są bezpieczne. Trzeba im zapewnić odpowiednie zabawy w domu. I tak oto zakończyła się ta historia. Koty, koty wszędzie. Tak się cieszę, że mogę słyszeć ich mruczenie. Chciałbym zostać tu na zawsze, a i głaskać je więcej, ale mamy robotę do zrobienia. Dobrze. Słodkie, słodkie, słodkie kotki. Dobrze. Dziękuję Wam bardzo i do następnego razu. Trzymajcie się.